Proroctwo Soraki jest niczym okowy przykuwające nas do zatracenia. Ja nas uwolnię. Porządek i chaos, brzask i zmierzch. Nie jestem żadnym z nich. Jestem wszystkim. Stoję samotnie na pograniczu stworzenia i wiecznej wojny, tak demoniczny, jak i boski. Koniec bogów, upadek świata. Mogę nas ocalić i nas ocalę. Bogowie knują, spierają się, wpadają w furię, lecz to śmiertelnicy cierpią. Powstrzymać Morganę, odnaleźć mego brata, nagiąć bieg samego przeznaczenia. Śmiertelność różni mnie od mych pobratymców, lecz to ona może być ich zbawieniem. Chaos bez pokoju jest męką, porządek bez końca jest stagnacją. Śmiertelne serca pragną pokoju, boskie postacie niosą sprawiedliwość. Cóż jawi się za horyzontem brzasku i zmierzchu? Niespisana przyszłość. Mój brat, bogowie, muszą posłuchać głosu rozsądku. Muszą. Wszyscy szukają mej pomocy, lecz czy słuchają? Nie. Nazywasz siebie boskim królem. Królem czego? Bogiem kogo? Armie uginają się pod twym ostrzem, Tryndamerze. Ja się nie ugnę. Skrywaj się teraz, bracie, lecz dokąd uciekniesz z krańca świata? Wojna nie jest chaosem, nie jest też porządkiem. To zatracenie. Możesz oddać się ciemności i światłu, Kaynie. Nie musisz wybierać. Bogowie zapomnieli, czym są strach, miłosierdzie, rozsądek. Bracie, czy to ty? Nie, nie czuć swądu siarki. Atakuj, jeśli taka wola. Miecze są zbędne do odpędzania much. Brzask nie zna litości, zmierzch nie zna umiaru. Wszyscy moi pobratymcy są niedoskonali, tak śmiertelni, jak i boscy. Aphelios, Alun, serca czyste, acz błądzące. Całe eony, bracie, w końcu cię odnalazłem. Teraz mnie wysłuchasz. To nie odwrót, a przygotowania. Będę gotów na wszystko. Siostro, możemy zapobiec twemu proroctwu. Możemy się zmienić.
Nie ma drugiej szansy. Nastanie pokój lub apokalipsa. Już mierzyłaś się ze swym przeznaczeniem, Riven. Szkoda to powtarzać.
Ja jestem twym osądem!
Droga skąpana tylko w świetle bądź mroku prowadzi do zguby.
Nie ma czasu na litość! Przebudzona moc! Wyzwolona boskość!
Czy przemoc doprawdy jest jedynym językiem zrozumiałym Bogom? Nie jestem aż tak śmiertelny. Nie polegnę niczym człowiek. Śmiertelnicy nie są doskonali. W tym tkwi ich piękno. Twoja droga kończy się tutaj, moja rozciąga się dalej. Bawiący się w wojnę człowieku, cóż ty wiesz o boskości? Odpoczywaj, Riven. Zakończyła się tyrania brzasku. Morgano, prosiłem o pokój. Nie dałaś mi go.
Wyniesienie!
Jeśli pokój wymaga poświęcenia, to się poświęcę. Tyrania tkwi zarówno w porządku, jak i w chaosie. W świetle dnia i w mroku moja droga jest niezmienna. Nie jesteśmy spokrewnieni, boski królu. Nie odstraszą mnie koszmary, demoniczna sarno. Odpoczywaj, bracie. Chaos zakończył swe rządy.
Podziwiaj! O!
Czym jest boski król w obliczu prawdziwego Boga?
Kilka odebranych żyć ratuje całe pokolenia. Śmiertelność to dar, to obietnica przemian. Moja wojna przeciw wojnie jeszcze się nie skończyła. Introspekcja to luksus, na który nie mogę sobie pozwolić. Mogę stać się znużony, lecz nie zaprzestanę. Potrzebuję odpoczynku. Być może to moja śmiertelność. Bestia i archontka działający razem? Proroctwo jest niczym dla zdeterminowanej duszy. Śmierć poczeka, przeznaczenie nie. Czy to był plan przeznaczenia? Bogowie, świat, przyszłość. Gdzie był twój rozsądek, twoje miłosierdzie? Nadchodzi koniec naszych dni, a ty kpisz? Jednak wciąż jestem śmiertelnikiem. Cena przeznaczenia opłacona krwią! Bronią, którą dzierżę, są chaos i porządek. Moja dłoń może powstrzymać falę wojny. Dobre intencje zgubią nas wszystkich, Morgano. Zło tkwi w krnąbrnej ignorancji. Wojna to preludium naszego końca. Ty byłaś jedyną, która rozumiała Sorako. Daruj sobie kazania, nie przekonasz mnie. Ach, pycha bogów i ludzi. Nie marnuj tchu na kuszenie mnie ku ciemności. Twoja determinacja przeciwko mojej! Śmierć nie może być naszym przeznaczeniem. Cóż głupszego od śmiertelnika. Krok w tył, by wybić się naprzód. Czas zakończyć koszmary, Lilio. Jedna dusza mniej na wojnę. Pokój wart jest tego wszystkiego. Czy muszę być swym jedynym sojusznikiem? Ileż istnień muszę jeszcze zgładzić? Twoja śmierć za lepszy świat. Brzask spotkał swój zmierzch. Mogłeś osiągnąć tak wiele, Kaynie. Wojna odnajduje pokój. Ja jestem ostatnią nadzieją. Oto koszt pokoju. Nie staje się na mej drodze. Przeklinam proroctwo! Na światło lub mrok!
Nie warte mej pogardy. Jakoś muszę do nich przemówić. Jeszcze nie jest za późno! Mrok ułożony do snu. Żal mi twej ignorancji. Na mnie spada los! Ratuj się, uciekaj! Szukasz zniszczenia? Za późno na żal. Uciekaj, póki możesz! Śmierć jest miłosierdziem. Piekielny brzask! Cóż za ignorancja! Godna wymiana. Kiedy się nauczycie? Nie ugnę się! Nie prowokuj mnie! Nawróć się! Jedność brzasku i zmierzchu! Oto koniec wojny! Kusisz śmierć! Twój ostatni oddech! Za stworzenie! To twój wybór! A! Nie zawiodę! Przyjmij swój los! Przerwij przeznaczenie! Na me ostrze! No. Mój gniew! Błogosławiony zmierzch! <laughs> Bądź świadkiem! Odkupienie! Nie waham się! Ulegnij! Ugnij się! Lament! Wybawienie! Dość!